Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Witam Państwa w sobotnim programie poświęconym filozofii. Dzisiaj cofniemy się nieco w czasie. Filozofia marksistowska. Czy termin filozofia tutaj pasuje? No, po pierwsze, w pewnym sensie zupełnie nie pasuje. Marksizm to jest ideologia, tylko tyle, że ideologia polityczna, tylko tyle, że ideologia kompletna, czyli ideologia, która nie tylko odpowiada na pytania dotyczące polityki, gospodarki, ale całego życia społecznego, wszystkich wartości, wszystkich tematów, wszystkich szczegółów, najdrobniejszych szczegółów. Wmontowane jest w tą ideologię tezy, czy jak to woli twierdzenia o charakterze filozoficznym, z tym, że one nie mają swojego źródła w żadnej prawdziwej filozofii. Natomiast jeżeli byśmy uznali za filozofów Platona, Plotyna i Hegla, no to oczywiście mamy do czynienia z filozofią. Głośno mówi się, że filozofia marksistowska jest wsparta na filozofii, bardzo mocno wsparta na filozofii Hegla. I teraz przypomnijmy, u Hegla ten duch, absolut, czy jak to woli Bóg przez małe b, rozwija się w ten sposób, że najpierw pojawia się duch subiektywny, czyli człowiek, później pojawia się duch obiektywny, czyli państwo, później pojawia się duch absolutny, czyli filozofia, no powiedzmy, Hegla. No i w marksizmie oczywiście to wszystko jest zbudowane dokładnie tak samo, czyli najważniejsza jest filozofia, czyli tutaj czytaj ideologia. Tej filozofii służy duch niższy, czyli państwo, które tą ideologię realizuje i temu służy. Natomiast jeszcze niżej jest duch subiektywny, czyli człowiek, który jest najniżej i nie znaczy nic. I teraz zobaczmy, że mamy tutaj żywcem całego prawie Platona, te jego koncepcje, które zawarte są w jego dziele Państwo. No, czyli tam u Platona była mowa, że najwyższy jest świat idei, Wszystko z niego wynika, państwo go ma realizować, natomiast realizacja tego świata idei, świat idei inaczej można by powiedzieć ideologia, natomiast realizacja tego świata idei nigdy nie będzie doskonała ze względu na słabość tworzywa. Tworzywo, materia, ciało człowieka, mózg i tak dalej są bardzo niedoskonałe, także ta realizacja idei do końca udać się nie może. No i w marksizmie mówi się dokładnie to samo, czyli ideologia jest dobra, ale ludzie niedorośli. Znaczy państwo ją realizuje. Jak państwo jakieś błędy popełnia, to albo niedorośli ci, którzy stanowią państwo, ale głównie niedorośli ci, którzy są poddani państwu. No i teraz, jeżeli tutaj ujmiemy to w perspektywie, tą filozofię, w cudzysłowie marksistowską, ujmiemy w perspektywie Plotyna, no to u Plotyna jest tak, że no pierw jest, prawda, jednia absolut, później jest umysł, idee, później są bogowie, później demony, aniołowie, człowiek, zwierzęta, rośliny, minerały. I u Plotyna człowiek może zmierzać, czy musi, czy powinien zmierzać w górę, czyli stawać się demonem, no tak jak to definiował Platon, demon uwięziony w ciele, stawać się czystym demonem, stawać się półbogiem, stawać się Bogiem, zajmować najwyższe miejsce. No i w marksizmie człowiek zajmuje najwyższe miejsce wśród żywych istot i oczywiście najwyższe miejsce wśród wszystkich ludzi zajmuje ten, kto jest wierny ideologii marksistowskiej, realizuje jej filozofię. Natomiast pozostali o tyle są wysoko, o ile są blisko tej realizacji tej ideologii. Ci, którzy nie realizują tej ideologii lub są przeciwko niej, jakby przestają być ludźmi, stają się czymś, co trzeba skasować, co trzeba zabić. Prawda? Także jest to taka pewna modyfikacja filozofii Plotyna. Na pytanie, które postawimy, marksizmowi, kto jest najwyższą istotą we wszechświecie, do kogo można by odnieść takie pojęcie jak Bóg, no to marksiści odpowiedzą, oczywiście my żadnego Boga nie uznajemy, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę charakterystykę <coughs> Boga, to takim Bogiem jest człowiek marksista. No i marksizm zawsze starał się jakby postępować tak jak bogowie, czyli stanowić wszelkie prawo, również moralne, gwałcić naturę, stawać ponad naturą, zmieniać biegi rzek, prawda, manipulować prawami natury w sposób dowolny, co oczywiście kończyło się źle. I teraz są tutaj jeszcze dwie ważne kwestie, znaczy jest ich oczywiście więcej, ale dwie tutaj warto wyakcentować. Po pierwsze, takim podstawowym sloganem, czy podstawową zasadą, czy podstawowym dogmatem marksizmu jest zdanie: byt kształtuje świadomość. Ja to zdanie wykorzystywałem w trakcie ćwiczeń ze studentami w Akademii Teologii Katolickiej. Prowadziłem takie ćwiczenia na pierwszym roku, których celem było zyskanie przez studentów umiejętności analizy tekstu. Historia filozofii to jest analiza tekstu i trzeba z tych tekstów trzeba te teksty wycisnąć jak cytrynę. Dotrzeć do wszystkiego, co w tych tekstach jest, wprost lub nie wprost. No i teraz zdanie byt kształtuje świadomość jest świetne do takiej analizy, bo studenci z reguły odpowiadali, znaczy jak się pytałem, o co chodzi w tym zdaniu, no to mówili, chodzi o to, że świadomość jest kształtowana przez byt. No to moje pytanie było to, dlaczego nie ma takiego zdania w marksizmie? Świadomość jest kształtowana przez byt. To jest zdanie jednoznaczne. Natomiast zdanie byt kształtuje świadomość nie jest jednoznaczne, bo można je zinterpretować dwojako. Po pierwsze, że świadomość jest kształtowana przez byt. A dlaczego po pierwsze? Znaczy jeden porządek, nie po pierwsze, jeden porządek. Świadomość jest kształtowana przez byt. Drugi porządek, byt jest kształtowany przez świadomość. Jeżeli ktoś powie, byt jest kształtowany przez świadomość i powie, byt kształtuje świadomość, to Te zdania, pomiędzy nimi można postawić znak równości, ale można postawić znak równości pomiędzy zdaniem byt kształtuje świadomość i zdaniem świadomość jest kształtowana przez byt. Więc o co chodzi w tym zdaniu? I to jest, można powiedzieć, jakby element tego marksizmu ukrytego, bo zauważmy, że takich elementów było bardzo dużo w marksizmie, bo na przykład no, żadnych odniesień religijnych, a wiadomo z różnych badań, że zdecydowana większość tych przywódców Partii Komunistycznej Rosji wierzyła w reinkarnację. No to pytanie skąd i dlaczego. No ale wracamy do tego zdania. Czyli marksiści powtarzali tutaj tak naprawdę Platona. To znaczy, po pierwsze, pierw kształtujemy świadomość. Za tą świadomością idzie rewolucja i idzie działanie właściwe dla marksistów. To kształtuje byt ludzi, prawda? Powstaje ustrój, który oni nazywali socjalistyczny czy komunistyczny. Ten ustrój to są określone warunki bytowe, bo tutaj słowo byt nie oznacza bytu w sensie metafizycznym, tylko po prostu bytowanie człowieka. No więc to bytowanie w warunkach ustroju socjalistycznego, komunistycznego kształtuje świadomość, prawda? To znaczy świadomość jest kształtowana przez, żeby było precyzyjniej, przez to bytowanie. No i teraz kolejna kwestia, pytanie, które często padało w historii od momentu powstania ustroju, znaczy Rosji Sowieckiej, dlaczego Rosja? Tak? Komunizm w tej swojej, znaczy twórcy komunizmu zakładali, że komunizm powstaje w kraju, najpierw w kraju najbardziej uprzemysłowionym, no bo tam jest duża klasa robotnicza, a to klasa robotnicza dokonuje rewolucji i buduje ustrój socjalistyczny, komunistyczny. W Rosji klasy robotniczej praktycznie nie było, to był niewielki ułamek społeczeństwa. Dlaczego rewolucja komunistyczna udała się w Rosji? No i teraz odpowiedź jest oczywista, ponieważ kultura i cywilizacja Rosji zbudowana jest na fundamencie doktryny Plotyna. Na fundamencie doktryny Plotyna, co do tego nikt nie może mieć żadnych wątpliwości, zbudowała się teologia prawosławna. Stąd na przykład w teologii prawosławnej, bo o tym mówiłem w kilku programach, ale stąd w teologii prawosławnej Kościół jest podporządkowany państwu, a nie państwo Kościołowi, prawda? Wydawałoby się to oczywiste, że Kościół zajmuje się tym, co najważniejsze, Bogiem, a więc po pierwsze jest najwyżej w hierarchii ludzkiej, a po drugie oczywiście nie podporządkowuje swoich działań żadnym innym instytucjom. Natomiast w prawosławiu było dla wszystkich oczywiste, że Kościół podlega państwu, prawda? Bo pierw jest ideologia, później jest państwo, a później jest reszta. Każda instytucja, również Kościół. I prawosławie, budując swoją teologię na Plotynie, budowało warunki, które powodowały, że komunizm, który też pochodził od Plotyna i Platona, no bo jeżeli prawosławie zbudowane jest na Plotynie, to i na Platonie, no to to powodowało warunki, w których które były pożywką dla komunizmu, najłatwiejszym miejscem, gdzie komunizm mógł się rozwinąć. Prawda? I zauważmy tak na marginesie, że jeżeli Matka Boża w Fatimie mówiła o błędach Rosji, to nie mówiła o marksizmie jako takim, który w jakimś sensie, czy w każdym sensie można powiedzieć, przeminął, tylko mówiła o tym wszystkim, co związane jest z Platonem, Plotynem i Heglem, co inaczej, w trochę innej wersji nazywa się kabałą, czy jak to woli, kabałą żydowską, czy jak to woli, doktryną masonerii, czy powiedzmy wprost doktryną szatana. No i teraz zauważmy, że w całym świecie XIX-wiecznym w pewnym momencie pojawił się kult nauki i pojawiła się teoria ewolucji jako coś, co miało zdominować myślenie ludzi w odniesieniu do pochodzenia Ziemi, życia na Ziemi i tak dalej, i tak dalej. I teoria ewolucji została, znaczy teza, że nauki są podstawowe, no to marksiści są punktem wyjścia, to marksiści wciąż powtarzali, oczywiście manipulowali tymi naukami, ale teoria ewolucji stała się integralną częścią doktryny marksistowskiej, co wielu niemarksistom, zwolennikom teorii ewolucji powinno dawać do myślenia. Teorii ewolucji jako swego rodzaju filozofii poświęcę następny program. Dziękuję bardzo.